No to moi drodzy, tak prezentuje się nasza Asterka Perełka po pierwszym odcinku modyfikacji. Ale zanim zobaczycie samochód w pełnej krasie, chciałbym zwrócić waszą uwagę na jeden mały szczegół, który moglibyście przeoczyć, a mianowicie mamy śruby do felg w kształcie kolców, żeby było groźniej, wiadomo. W naszej Asterce pojawiła się dziura w masce odsłaniająca napis Opel na pokrywie. Jest wlot na dachu, są neony, fejkowe wloty na masce i na drzwiach, czerwone świecące dywaniki w środku, pokrowce na fotele marki Tuning, filtr stożkowy za trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt, karbonowa folia na progach, karbonowe osłony lusterek, no i oczywiście siedemnastocalowe felgi, których kolor wybraliście na naszym Instagramie. Ale wierzcie lub nie, dopiero się rozkręcamy i to dopiero start naszego projektu, a w dzisiejszym odcinku wieziemy naszą Asterkę do Omega Cars. Nie wiem, czy pamiętacie Daniela z naszego odcinka Zgadnij prawdziwego mechanika. Okazało się, że kontakt się przydał, bo Daniel powiedział, że pomoże nam. Między innymi z montażem tego. Czyli Lambo Doorsów, które z tego co nam wiadomo są dramatycznie trudne w montażu, więc Danielu, czy ty wiesz, w co ty się b***ałeś?
Nie, ale się domyślam.
No ja się też domyślam, bo zasięgnąłem troszeczkę języka i nikt pochlebnym słowem nie uraczył takiego wynalazku.
Elegancko to tutaj tak.
Teraz się jeszcze zastanawiam, czy ten zawias się zmieści pod błotnik, ale nawet jeżeli nie, to się go odpowiednio wyprofiluje. Zespoileruję wam delikatnie, mamy zamówiony zderzak, progi, znaczy obydwa zderzaki oraz progi. Nie mamy nic zrobionego z błotnikami, więc być może od razu się coś stworzy. Dobra, to skoro Daniel i chłopaki z Omega Cars działają troszeczkę przy Lambodoorsach, no to my zajmiemy się czymś, co my jesteśmy w stanie zrobić przy okazji, czyli pewnymi modyfikacjami wnętrza. Czy ty, Adrianku, podejrzewasz, co tutaj się może znajdować?
Brudne męskie.
Mhm. Mm.
Czy to jest tuning deski rozdzielczej?
Mm-hmm.
Pasujący doskonale do naszych dywaników.
Jest.
Proszę bardzo. Czy myślisz, że technika wygrzewania elementów na masce samochodu na słońcu się sprawdzi?
Czemu by się miała nie sprawdzić? No powtarzamy operację, no. Chyba się za mało jednak nagrzało na słońcu.
Klejenie tego shi-, yy, to znaczy pięknych elementów wnętrza było dość czasochłonne, więc równocześnie trwał montaż Lambodoorsów, no i minęły może jakieś dwie godziny i nadszedł czas na pierwszy test.
Spróbuj.
<laughs>
No, no, dobrze ci idzie. Jeszcze, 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 jeszcze musisz otworzyć, jeszcze. Jeszcze.
Jeszcze?
No. A ty tu chyba się bawiłeś regulacją. No, daj do góry. Mhm.
No i cyk.
No. No, tak jak widać, drzwi działają, ale trochę nam opadły. Niestety, ale zestaw uniwersalnych zawiasów do Lambodoorsów, który kosztował tysiąc dziewięćset złotych, okazał się być wykonanym z materiałów, które gięły się od samego patrzenia, więc sam mechanizm wymagał kilku poprawek. A ja w międzyczasie miałem kolejny prezent dla Adrianka, czyli gałkę zmiany biegów w kształcie złotego kastetu, którą od razu zamontowaliśmy. Kurwa, szef. <laughs> Ładnie. Nie tylko grube mody, ale i takie małe smaczki złożą się w całokształt naszej perełki. Z odcinka na odcinek będzie coraz gorzej, więc oglądajcie. Moi mili Państwo, przedstawiam...
O, o. Chyba za w maskę, wiesz?
To wszystko było zgodne z planem, to wszystko było yy, planowane.
No jest taka szansa. Chciałem pokazać, że nie powinno się tych drzwi otwierać, jak jest otwarta maska. Tylko i wyłącznie w celach edukacyjnych. Proszę bardzo, gdyby ktoś nie wierzył, że to się da spasować.
A co ty tu robisz?
Patrzę i pomagałem Adamowi przeciągać parę kabelków.
Do czego?
No do tej skrzyni.
Teore... Teoretycznie do tuby, a co z tego wyniknie?
Co?
Żeby nie było, cały sprzęt jest markowy, wzmacniacz mamy Blaupunkta, sam głośniczek J B L.
Źle wymawiasz. Ibl.
I B L w takim razie.
Ibl.
I kosztowało to trzysta pięćdziesiąt złotych.
Ale profesjonalne kable. Te kable to są...
W kolorach B M W M chyba, co?
Ty faktycznie! No moi drodzy, okazuje się, że strzał z Omega Cars był strzałem w dziesiątkę, bo z tego co ja się dowiadywałem, to było mówione o tym, że zamontowanie jednych Lambodoorsów w jeden dzień jest zasadniczo niemożliwe, a my już lecimy, no dobra, my. Daniel leci już z drugimi na stronę kierowcy. Tuba w bagażniku już wylądowała, czeka na podpięcie, także już lada moment usłyszymy, jak to gra. Natomiast pozostało nam jeszcze parę szlifów, jak chodzi o wnętrze naszej perełki.
Między innymi na... I no właśnie, w temacie szlifów to, żeby nie zamęczać was dźwiękiem szlifierki, wnętrze Astry zostanie doposażone w nie byle jaką kierownicę, z pewnością oryginalną firmy Momo, bo kosztowała aż siedemdziesiąt osiem złotych i pięćdziesiąt trzy grosze. Tak jak mówiłem, motyw kolorystyczny we wnętrzu to będzie czerwień, no i tak też jest w tym przypadku. Kierka więc wleciała do środka, a w międzyczasie poszliśmy zobaczyć, jak tam się mają nasze Lambodorsy i...
O, spoko. O kurwa. Ej! O kurwa.
No tak jak mówiłem, zawiasy są z gównolitu.
Co jest? Lambo Doors Kit dwa tysiące dwadzieścia cztery.
Nie, ale dobra chińska produkcja nie jest zła.
Nie, no dobrze jest, do, dobrze.
No dobra, no trochę.
Ale to czuć, że ta śrubka kurwa
Idziemy do domu.
Zresztą takie same zawiasy montował u siebie majster Wozap i też ładnie pokazał jakość wykonania tego produktu. Ale niezrażeni niepowodzeniami z Lambodorsami kontynuowaliśmy ciągnięcie wiązki do subwoofera w bagażniku, by w końcu usłyszeć ten solidny bas. No jak chodzi o moc basu,
Szymon, zostały kabelki.
no jest dobrze. No, tuba z ośmiusetwatowym wzmacniaczem grają całkiem solidnie. Trzęsąca się tablica rejestracyjna jest chyba najlepszym tego dowodem i akurat tuż po podpięciu sprzętu grającego przyjechał do nas gość.
Kto to do nas przyjechał?
Dostawa. Moi drodzy Państwo, dzień dobry, siema. E, przedstawiam tego kolegę.
Uuu.
On jest szeroki.
<laughs> Jest szeroki, długi, wysoki. Myślę, że się nada. <laughs> Proszę.
Dawaj przymiareczka szybciutko.
No, trzeba zrobić wstępną przymiarkę.
O nie! O nie!
Będzie dobrze.
No. Kurde, Mateusz.
Kurwa. No i co teraz?
On się zrobi.
Zrobi się, hopie. Brawo.
Będzie pasować. Nie ma za co. dwieście złotych do budżetu perełki.
Szymon, zaprezentuj Mateuszowi i Agnieszce subwoofer.
Głośność pięć. Głośność dziesięć. piętnaście. dwadzieścia. dwadzieścia pięć.
Zajebiste.
Wsiądź sobie chłopie do środka.
Nie słychać myśli, kurwa, w środku.
No to słuchajcie, jako że klapa bagażnika w naszej Astrze G w wersji hatchback, tak, bo to jest hatchback, jest dosyć krótka. Musieliśmy skrócić tutaj ten punkt mocowania do klapy. No i teraz ta część nam nachodzi na szybę, więc robimy takie ciachnięcie elegancko, że zostaną nam w dalszym ciągu te dwa otwory. Zrobimy sobie dodatkowy otwór montażowy tutaj do klapy i powinno działać.
Powinno. Na pewno będzie działać.
Straight from the middle, it's lit like a rocket. Give me a bit, I'm a bit, I'm a rocket. Feeling like Rocky, fit in my pockets. Bipolar man, humble and cocky. They try to copy, give me the money. I need my greens like it's broccoli. I ain't trying to ball on the budget. Man, I
Adrianku, wytłumacz widzom, co ty tutaj robisz przy tym makaronie.
Słucham cię, Szymon. Wiesz co, to chodzi o to, że teraz z tych dwudziestu pięciu kabli trzeba zapleść taki ładny warkocz i wypuścimy go w ogóle, jak będziesz otwierał Lambo Doorsy, to będzie warkocz.
Problem jest taki, że fabryczna wiązka z drzwi no nie jest tak długa, żeby sięgnęła od tam. Mniej więcej, ano jednak te drzwi nam się tutaj na trochę otwierają, więc chcemy, żeby całość tego fabrycznego wyposażenia samochodu była w dalszym ciągu funkcjonalna. No dobra, tak jak widzicie, Lambo Doorsy są i działają. Zostało kilka ostatnich szlifów dosłownie, no i przelutowanie i wydłużenie całej wiązki drzwi, czym zajmie się Adrian. Natomiast tak naprawdę plan, który mieliśmy na ten odcinek, czyli Lambo Doorsy, spoiler, parę modyfikacji we wnętrzu, które pewnie już bardzo dobrze widzieliście, no i nasza wisienka na torcie, czyli gigantyczna tuba basowa, zostały wykonane. Plany na kolejne odcinki są jeszcze grubsze, więc pamiętajcie, żeby być tutaj za tydzień i za dwa tygodnie. Następny odcinek będzie naprawdę gruby, ale nie wiem, czy ten jeszcze kolejny nie będzie jeszcze grubszy. No a przyznajcie, że już jest całkiem wysoko.
in a place with the pretty face, itty bitty waist and a fat cake. Let me get a taste. Yeah, we lit it.
Get the bottles out the case. Shorty got a body like she got a case. Out of this world, give us some space. Boss, but I let you set the
Pace. I wanna get in, you look like a safe, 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 safe.
safe, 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 safe.